Siemano, z tej strony Kacper i chciałbym dzisiaj wam pokazać, jak zrobić taką oto tapetę w najnowszym Photoshopie CS6. <clears throat> No więc nie owijając w bawełnę, przejdźmy do Photoshopa i otwórzmy sobie <clears throat> teksturę o rozdzielczości 1920 x 1080. Ona znajdzie się w opisie tego filmu. Ok, no i podstawowym krokiem to będzie stworzenie <clears throat> na tej warstwie tła, czyli właśnie na tej teksturze, trzech prostokątów o takich samych wymiarach, mniej więcej. A żeby to zrobić, będziemy potrzebować linijek i ustawmy sobie na środku linijkę poziomą i pionową, czyli linijkę osi X i Y, ok. I wybierzmy sobie kształt, kwadrat, znaczy prostokąt, i trzymając klawisz Shift zacznijmy mniej więcej od tego miejsca, tak? I gdy zrobi nam się mniej więcej taki kwadrat, puśćmy klawisz Shift i powinien nam się zrobić mniej więcej taki prostokąt. Po prostu dalej to można już sobie samemu po prostu wyregulować, że tak powiem. Ok, u mnie może być mniej więcej tak. I ustawmy go sobie w odstępie mniej więcej takim, tylko żeby on był troszkę niżej. O, ok. Teraz skopiujmy go razy 3 i przesuńmy go mniej więcej w środek, tylko trzeba sobie ustawić linijkę. Ok. Ok. Dobra, nie, nie dobra, jest źle. To trzeba sobie bardziej tutaj przesunąć. O, mniej więcej tak. Z ten przesuniemy mniej więcej tak. Ok. I skopiemy to jeszcze raz. Jeszcze trzeba przesunąć. Ok. Ok.
Ok, są mniej więcej równe odstępy tutaj między tymi prostokątami. <clears throat> Dobra. Teraz zrasteryzujmy sobie wszystkie. Zresztą będą potrzebne jako małe obiekty. Ok, więc następnym krokiem będzie wczytanie takiego obrazka, jaki będziemy chcieli mieć na tych trzech prostokątach. Ja przykładowo wczytam sobie krajobraz Bostonu. Ok, że to nie miało być tak, tylko trzeba po prostu przenieść go. O tak, właśnie. Jest na samą górę. Enter. Muszę powiedzieć jeszcze, że to jeśli robimy w rozdzielczości 1920 na 1080, tak jak w tej chwili, to dobrze by było mieć ten obrazek, który pokryje się z tymi trzema prostokątami w takiej samej rozdzielczości, jak jest tekstura, czyli nasze tło, ponieważ po prostu jak ten obrazek, który po prostu pokryje te trzy prostokąty, będzie pokrywał się już z nimi, to po prostu będą niewyraźne, to będzie po prostu tak niewyraźnie, bo rozdzielczość obrazka nakładanego jest mniejsza niż rozdzielczość tła. I to da nam po prostu niewyraźny zarys tego obrazka i nie będzie po prostu takiego efektu. Dlatego ja wybieram po prostu tło i obrazek, który nałożymy w 1920 na 1080. Ale dobra. Następnym krokiem będzie połączenie tych trzech prostokątów w jedno, czyli zaznaczmy sobie wszystkie ze skrótem klawiszem Shift, zaczynając od pierwszego, trzymając Shift i kończąc na ostatnim i złączyć warstwy. Ok, powstało nam jedno. Teraz trzymając Ctrl i klikając lewym przyciskiem na to okno, gdzie widzimy trzy, gdzie jest podgląd po prostu tych trzech prostokątów, naciskamy na to i mamy zaznaczenie. I w tym momencie praktycznie mamy już gotowe wszystko. Wystarczy tylko zaznaczyć różdżkę i kliknąć prawym na nasz obrazek i wybrać opcję zaznacz odwrotnie. I mamy zaznaczenie odwrotne, czyli wszystko oprócz naszych prostokątów. I w tym momencie wystarczy po prostu kliknąć Delete. O, przepraszam, nie. Jeszcze trzeba zrasteryzować warstwę tą z obrazkiem i w tej chwili kliknąć Delete. I proszę bardzo, pokryły nam się obrazki z tłem, znaczy z prostokątami, ale to nie wygląda dość estetycznie, dlatego dobrym wyjściem byłoby po prostu wejście w opcję mieszania, Blending Options, tych trzech prostokątów i zaznaczenie opcji Stroke, czyli to było zarys, obrys, coś takiego. Nie pamiętam, jak to po polsku jest w Photoshopie. I zaznaczenie koloru szarego. Ja w tej chwili wybrałem 8D, 8D, 8D. To jest taki jasno-szary, podchodząc już pod biały. I wymiary 42. Nie, 42, 32. Tak, mniej więcej to będzie 30. Nie, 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 weźmy 25. Ojej, może być 25. I widzimy, jest tutaj tak dość pusto, dlatego ja dodałem na topie, czyli na samej górze naszej tapety napis Boston. Ok. Zmniejszymy troszkę czcionkę, jest o wiele za duża. 200, nie, nie, nie. 250. Dobra. Umieśćmy ją na środku, ok. Troszkę niżej. Dobra. I dajmy w opcjach, nie pamiętam, jak to było, nie pamiętam, jak to się nazywało, przepraszam, ale w tym się wybierało, że overlay, czyli to było pokrycie, coś takiego. Nie pamiętam, jak to się nazywało, Boże, wyleciało mi z głowy. No dobra, nieważne, pewnie będziecie wiedzieć, o co chodzi, po prostu tutaj to się znajduje to okno. Przypomnę sobie na następny odcinek. I wybieramy opcję overlay, czy to było pokrycie, coś takiego. Nakładka, tak, coś takiego. I w tej chwili będziemy mieli taki napis, oto taki pokryty dość z tłem, dlatego wejdźmy jeszcze raz w opcję mieszania i w opcję Bevel and Emboss, czyli kontur i coś jeszcze, nie pamiętam. I tutaj wejdźmy w technikę Chisel Hard. Jezu, też zapomniałem, jak to się po polsku. Dobra, nieważne. Będziecie wiedzieć, o co chodzi. I w rozmiarze zmienimy to trochę na taki mniejszy. I tutaj w size. Kurwa, Przepraszam. O, jeszcze raz. Tutaj w size zmieńmy to na 2. 2, 3, to musicie sobie sami wyregulować po prostu, jak to wam tutaj macie podgląd. 2, 3. Depth jeszcze można zmienić na 40 mniej więcej, tak. 140, tak, 140. Soften zmieniamy na 2. I w kącie, kąt i coś jeszcze. <laughs> Zmieniamy 40, 40. W konturze zaznaczamy opcję Anti-Aliased i wybieramy ten oto kontur znajdujący się tutaj. Nie, ten tutaj. O, tak. Wybieramy ten tutaj, który się znajduje w tym miejscu. <clears throat> Ok. Mamy taki oto napis. Teraz wystarczy dać jeszcze. <clears throat> To jest, to jest, to jest. O. Wewnętrzny połysk, to się tak chyba nazywa. I zmienić go po prostu na biały. Ok. I mamy taki oto napis. I ostatnim krokiem w naszym poradniku, a bardziej tutorialu, nie wiem, będzie nadanie takiego jakby lustereczka na to pokrycie, te obrazki. Także złączmy to sobie teraz znów. To samo robimy, zaznaczamy i złączamy warstwy. I znów Ctrl i lewy przycisk myszy. I znów mamy zaznaczenie. Tworzymy nową warstwę nad tą warstwą, pamiętajcie, nad tą, nie nad warstwą tekstu, tylko nad warstwą tego obrazka. OK. I wybieramy kolor biały. I po prostu pokrywamy wszystko kolorem białym. I zmieniamy fill, czyli nie, opacity, czyli o Boże, przejrzystość, coś takiego. Nie pamiętam, jak to jest po polsku, po prostu wyleciało mi teraz wszystko z głowy, dawno w tym nie siedziałem. No, w każdym razie zmieniamy to na 13% i odznaczamy sobie. Wybieramy następnie zaznaczenie takie koliste i zaznaczamy mniej więcej zakres tego pokrycia, mamy 3/4, nawet więcej tego obrazka, po prostu żeby został taki łuk nad tym. Ok, widzicie tutaj, gdzie mam myszkę, został taki łuk i klikamy Delete. Ok, i stworzyło nam się takie lusterko i można sobie spokojnie zapisać.
Tak, zapiszę jako Boston Background 1. Ok. To dzisiaj to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Liczę na łapki w górę. I do następnego razu. Wszystkie linki potrzebne do tego, ta cała tekstura i ten obrazek będą w opisie, nie? No, do następnego razu.